Niepokonany u siebie mistrz Polski Raków Częstochowa w 23. kolejce PKO BP Ekstraklasy podejmuje Lecha Poznań już w 14. minucie. Bartosz Nowak z rzutu wolnego trafia do siatki, jest 1-0 dla gospodarzy, siódmy gol Nowaka w tym sezonie. A Raków naciska, Raków atakuje, Gustav Berggren, Berggren 2-0 po rękawicy Bartosza Mrozka i do siatki. Pierwszy gol Szweda w obecnych rozgrywkach, już dwubramkowe prowadzenie mistrzów Polski. A ja przypominam, że przecież jesienią w Poznaniu to Lech wygrał z Rakowem aż 4-1. W Częstochowie mamy jednak srogi rewanż. Gustav Berggren po raz drugi w tym meczu trafia do siatki. Raków prowadzi z Kolejorzem już 3-0. Lech Poznań w tym meczu nie oddaje żadnego celnego strzału na bramkę Rakowa. Raków ustala wynik na 4-0. Fran Tudor do Bartosza Nowaka. Piłka odbija się od Bartosza Mrozka. Gol samobójczy. Raków Lech aż 4-0.